Telewizja wypełniona jest wpadkami małego i dużego kalibru. Niestety dla osób pracujących w środowisku medialnym kamery są bezlitosne i chwycą wszystko. Internet z kolei nie pozwala na to, by wpadki zostały szybko zapomniane. Zapraszam Was do obejrzenia top 5 żenujących momentów uchwyconych w telewizji. Numer 5. Pewien dziennikarz chcący przeprowadzić wywiad z drużyną, która osiągnęła wysoki wynik w zawodach sportowych, nie spodziewał się, że po wszystkim będzie musiał suszyć ubrania. Nie, wcale nie spocił się z wrażenia. Mężczyzna wszedł do basenu, na którego brzegu siedzieli jego rozmówcy. Dziennikarz nie zauważył jednak, że basen posiada podest. Kolejny krok sprawił, że znalazł się po szyi w wodzie. Mimo wszystko facet kontynuował wywiad. Widać, prawdziwy profesjonalista. Numer 4. Prezenterka wiadomości mimowolnie stała się obiektem żartu i śmiechu sporej grupy ludzi. Podczas gdy kobieta opowiadała o problemach ze świniami pewnego rolnika, na ekranie pojawił się obrazek adekwatny do omawianego tematu, czyli świński ryjek. Nie wiadomo tylko dlaczego obrazek pojawił się dokładnie w takim miejscu ekranu, czyli tam, gdzie widniała twarz prezenterki. Przypadek? A może świński dowcip? Numer 3. Prezenter telewizyjny musi zachować kamienną twarz, niezależnie od okoliczności. Jednak nie zawsze się to udaje. Pewien mężczyzna prowadzący program informacyjny chciał zaprezentować publiczności portret pamięciowy podejrzanego poszukiwanego przez policję. To, co wyświetliło się na ekranie, przypominało jednak rysunek dziecka w wieku przedszkolnym i z pewnością nie było wykonany przez profesjonalnego rysownika. Komiczna sytuacja rozbawiła nie tylko ekipę telewizyjną, ale również publiczność oglądającą program. Kto potrafiłby narysować lepiej? Łapka w górę.
What the hell was that? What was that noise?
Numer 2. Każdy dziennikarz szuka efektownego miejsca do przeprowadzenia wywiadu. Brzeg jachtu niekoniecznie jest dobrym pomysłem. Dowodem na to jest sytuacja, w której prezenterka rozmawiająca z mężczyzną przez nieuwagę ląduje w wodzie. Sytuacja nie byłaby tak zabawna, gdyby nie to, że członek ekipy kręcącej materiał próbował wyciągnąć kobietę za pomocą mikrofonu. No cóż, tonący mikrofonu, to znaczy brzytwy się chwyta.
Numer 1. Jazda na deskorolce bywa niebezpieczna. Okazuje się, że nie tylko dla osób uprawiających ten sport, ale również dla ludzi, którzy znajdują się na ich drodze. Pewien dziennikarz kręcący materiał o skateparku boleśnie się o tym przekonał. Mężczyzna wpatrzony w kamerę nie zauważył pędzącej w jego stronę deskorolki, która ze sporą prędkością uderzyła go w głowę. Mimo że wypadek wyglądał dość niebezpiecznie, to sporo osób uznało sytuację za mega zabawną. Myślę, że najmniejszy ubaw miał znokautowany dziennikarz.
Calmer today, mostly. Yes!
W dzisiejszym zestawieniu to już wszystko. Zapraszam do obejrzenia nowości, które już wkrótce pojawią się na moim kanale. Jeśli nie chcecie przegapić żadnego nowego filmiku, koniecznie dajcie suba. Siema!